Nocą w twoim mieście. Poczuj prędkość, poczuj adrenalinę. Już czas odpicować swoją furę. Niech smukłe dziewczęta patrzą na ciebie pożądliwym wzrokiem. Zmieniaj kolory, felgi, spoilery, wzmacniaj motor. Tylko teraz możesz zagrać w tą wypasioną grę na telefon totalnie za darmo. Wyślij SMS F2 na 8064. Czekają na ciebie wyścigi, piękne kobiety i szacun na mieście. Wyślij F2 na 8064 i pokaż, kto jest najlepszy.
Już lecimy! Bellissima! Tak to sobie wyobrażałam. Masz.
Buongiorno. Masz fajne, no wiesz. Trzymaj się, Sharon.
Rzymskie wakacje aparatki tylko w ZigZapie.
To był cudowny dzień.
Owszem.
W czwartki o 13:50 i w weekendy o 14:10.
A co z tobą i z Brokiem? W porządku, nic nie widziałam.
Odkryj efekt działania Lipton Ice Tea. Naturalna moc herbaty zamknięta w butelce. Lipton Ice Tea. Drink positive.
Prostal z napędem odrzutowym.
Tak, Buzz, do dzieła!
Włącz silniki i wyślij Baza na ratunek. Patrz, uciekają! Twój Buzz już czeka. Inne zabawki z serii Toy Story już w sklepach Smyk.
Na mocny filmowy wieczór Okocim Premium Mocne.